Elektrownie, nie tylko takie O Z E, często dostają następujące pismo od prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Jaki jest Państwa numer akcyzowy? Pismo takie często wywołuje panikę, ponieważ nie wiadomo, o co chodzi. I tym razem nie chodzi o pieniądze. Nie chodzi o pieniądze, ponieważ elektrownie O Z E, jeżeli już płacą akcyzę, płacą jej bardzo mało. I to dopiero jeżeli rzeczywiście zaczynają efektywny, efektywnie wykonywać czynności podlegające opodatkowaniu, zazwyczaj polegające na tak zwanym zużyciu nieprodukcyjnym. Ale dzisiaj nie o, nie o tym. Generalnie proces wygląda w ten sposób, że najpierw szukamy terenu, potem oczywiście załatwiamy wszelkie możliwe formalności z prawa energetycznego, zaczynamy budować elektrownię, próbne uruchomienie, gdzieś tam trafi się wspomniane pismo U R E i dopiero w praktyce następuje wniosek rejestracyjny do Centralnego Rejestru Podmiotów Akcyzowych. To nie jest właściwa kolejność. Wyjaśnimy sobie od razu z bardzo prostego powodu. Otrzymanie koncesji na produkcję, magazynowanie, obrót energią elektryczną powoduje, że dany podmiot przestaje być tak zwanym nabywcą końcowym w rozumieniu przepisów o podatku akcyzowym. Z automatu niejako więc podmiot ten yy, przestaje powodować yy, obowiązek akcyzowy przy nabyciu energii. Ten obowiązek akcyzowy oczywiście musi rozpoznać sprzedawca, ale kiedy sprzedawca rozpozna, że sprzedaje energię elektryczną podmiotowi posiadającemu koncesję, to taka sprzedaż nie podlega akcyzie. Innymi słowy, nie, nie naliczy on tej akcyzy, nie ujmie jej na fakturze, zakładając, żeby to zrobił, bo nie ma takiego obowiązku, a my otrzymamy energię elektryczną bez akcyzy. I dopóki nie dokonamy żadnej czynności podlegającej opodatkowaniu, to jest w porządku. Natomiast niestety, ale elektrownia w budowie najczęściej musi dokonać, znaczy najczęściej, w zasadzie zawsze, musi dokonać tak zwanego próbnego uruchomienia. Kiedy jeszcze sama nie produkuje energii elektrycznej, ergo nie może skorzystać ze zwolnienia energii wyprodukowanej na cele produkcyjne, ponieważ jej po prostu nie produkuje, tylko ją w całości kupuje. I w tym momencie mamy czynność podlegającą opodatkowaniu polegającą na zużyciu energii elektrycznej niewyprodukowanej we własnym zakresie przez podmiot posiadający koncesję. Jest to czynność podlegająca opodatkowaniu, w związku z tym, że takie zużycie nie jest na cele produkcyjne w dużej mierze, to całkowicie podlega to akcyzie. Jaka więc powinna być prawidłowa kolejność działań? Staramy się o koncesję jednocześnie w przewidywanym momencie jej uzyskania powinniśmy wskazać ten moment jako moment rozpoczęcia czynności podlegających opodatkowaniu. Rejestracja w C R P A jest bowiem deklaratywna. Innymi słowy, powinniśmy jej dokonać przed dokonaniem pierwszej czynności podlegającej opodatkowaniu, czyli przed zużyciem pierwszej energii, choćby zakupionej, na cele niezwolnione z akcyzy. Zresztą, szczerze mówiąc, przy dużej elektrowni e, można by mieć wątpliwości, czy, e, czy cele zwolnione również nie uzasadniają rejestracji. W tym więc wypadku składamy i nawet jeżeli my do tego czasu nie uzyskamy koncesji, nawet jeżeli nie wyprodukujemy energii, to drugie jest w ogóle mało prawdopodobne, to przynajmniej nie naruszymy przepisów akcyzowych, nie narazimy się na odpowiedzialność karno-skarbową. Innymi słowy, jak widać w widocznej na slajdzie interpretacji, uzyskanie koncesji powoduje utratę statusu nabywcy końcowego, a zatem też utratę możliwości nabycia energii elektrycznej z akcyzą, co z kolei powoduje, że jej zużycie jest opodatkowane akcyzą, ponieważ nie będąc nabywcą końcowym, ale zużywając energię, nawet jako podmiot posiadający koncesję, jeżeli zużywamy na cele nieprodukcyjne, dokonujemy czynności podlegającej opodatkowaniu. Należy więc o tym pamiętać, szczególnie w kraju, w którym otwiera się tak dużo elektrowni O Z E. Bardzo dziękuję za uwagę.